Witajcie! Na całym świecie zanieczyszczenie plastikiem wciąż narasta w oceanach, na wysypiskach, a nawet w naszej żywności. Tradycyjne metody recyklingu nie są w stanie nadążyć za miliardami ton odpadów plastikowych, które powstają każdego roku. Teraz naukowcy zwracają się ku radykalnemu rozwiązaniu opartemu na żywych organizmach. Odkryto pewne bakterie, które potrafią konsumować plastik i przekształcać go w nieszkodliwe produkty uboczne. Te mikroby posiadają enzymy, które potrafią rozkładać strukturę molekularną politereftalanu etylenu i innych popularnych tworzyw sztucznych. Odpowiednio zaprojektowane i wdrożone mogłyby znacząco zmniejszyć długoterminowe zagrożenie stwarzane przez odpady syntetyczne bez konieczności polegania na kosztownym przetwarzaniu przemysłowym. Odkrycie bakterii żywiących się plastikiem miało swój początek w japońskiej sortowni odpadów, gdzie naukowcy zidentyfikowali szczep Ideonella sakaiensis, zdolny do rozkładania politereftalanu etylenu. Ten rodzaj plastiku jest używany do produkcji butelek, pojemników na żywność oraz włókien syntetycznych. Bakterie te wytwarzają dwa enzymy, które kolejno depolimeryzują plastik, a następnie metabolizują powstałe związki. Kiedy zaobserwowano ten proces w naturalnym środowisku, naukowcy zdali sobie sprawę z ogromnego potencjału wykorzystania podobnych organizmów na dużą skalę. Celem stało się zwiększenie wydajności i trwałości tych szczepów poprzez badania laboratoryjne. Aby trawienie plastiku przez bakterie stało się wykonalne w przemyśle, naukowcy zaczęli modyfikować kod genetyczny tych mikroorganizmów. Używając narzędzi takich jak CRISPR i modelowanie białek, zwiększyli szybkość, z jaką enzymy mogły trawić plastik w różnych warunkach. Jednym z celów było umożliwienie enzymom skutecznego działania w niższych temperaturach i zmiennym środowisku pH. Ta zdolność adaptacji pozwoliłaby bakteriom przetrwać i pracować w bardziej realistycznych warunkach, takich jak miejskie wysypiska, brzegi rzek czy strefy odpadów morskich. Udane szczepy mogłyby być produkowane w bioreaktorach, a następnie wprowadzane do kontrolowanych systemów oczyszczania odpadów. Wykorzystanie na wysypiskach śmieci to jedno z najbardziej obiecujących zastosowań. Zamiast po prostu zakopywać plastiki, gdzie rozkładają się przez wieki, inżynierowane bakterie mogłyby być wprowadzane w strefach o kontrolowanej wilgotności. Środowiska te byłyby utrzymywane z substratami odżywczymi, aby kolonie drobnoustrojów były żywe i produktywne. W miarę rozkładu odpadów plastikowych bakterie przekształcają je w prostsze cząsteczki organiczne, takie jak dwutlenek węgla, woda i biomasa.
W przeciwieństwie do recyklingu chemicznego, ta metoda nie uwalnia toksyn ani nie wymaga dużego nakładu energii. Przekształca ona pasywną hałdę odpadów w aktywne środowisko przetwarzania. W środowiskach wodnych sytuacja jest bardziej złożona ze względu na rozcieńczenie i ruchliwość wody. Jednak naukowcy opracowują metody wiązania bakterii z biodegradowalnymi tratwami lub kapsułkami o powolnym uwalnianiu. Platformy te można umieszczać w miejscach o wysokim stężeniu plastiku, takich jak wiry oceaniczne czy ujścia rzek. Bakterie powoli się wydostają, kolonizują pływające zanieczyszczenia i rozpoczynają enzymatyczne trawienie plastiku. Metoda ta pozwala uniknąć niekontrolowanego rozprzestrzeniania się organizmów zmodyfikowanych genetycznie i umożliwia monitorowanie aktywności mikroorganizmów. Tratwy można również zbierać po zakończeniu ich pracy, minimalizując zakłócenia ekologiczne. Fabryki, które produkują odpady plastikowe podczas wytwarzania, mogłyby zastosować na miejscu trawienie bakteryjne jako część swojej strategii zarządzania odpadami. Dzięki integracji specjalnych zbiorników wypełnionych zoptymalizowanymi koloniami mikroorganizmów, zakłady produkcyjne mogą bezpośrednio degradować ścinki, odpady opakowaniowe i wadliwe produkty bez potrzeby zewnętrznego przetwarzania. Ten system o obiegu zamkniętym zmniejsza koszty transportu i emisje, jednocześnie umożliwiając niemal w czasie rzeczywistym przekształcanie odpadów w nieszkodliwe produkty uboczne. Kierownicy fabryk mogliby monitorować wydajność cyfrowo, dostosowując warunki, takie jak temperatura i dostępność składników odżywczych, aby zoptymalizować tempo rozkładu. Z czasem mogłoby to stać się standardową cechą odpowiedzialnego projektowania przemysłowego. Miejskie centra recyklingu często borykają się z plastikiem zanieczyszczonym, wielowarstwowym lub zbyt zdegradowanym do tradycyjnego recyklingu. Bakterie oferują alternatywę, celując w strukturę chemiczną plastiku, zamiast polegać na sortowaniu i topieniu. Można by stworzyć specjalistyczne strefy przetwarzania, gdzie niesortowalne plastiki byłyby rozdrabniane, a następnie poddawane działaniu enzymów bakteryjnych. Pozwoliłoby to miastom odzyskać wartość z odpadów, które w przeciwnym razie trafiłyby do spalarni lub na wysypiska. Powstała biomasa mogłaby być kompostowana lub wykorzystywana do produkcji bioenergii, zamykając korzystny dla środowiska cykl. Same enzymy również mogłyby być używane poza żywymi bakteriami. Niektóre laboratoria izolują kluczowe białka odpowiedzialne za trawienie i stosują je w oczyszczonej formie. Te enzymy mogłyby być rozpylane na odpady plastikowe w warunkach przemysłowych, a nawet włączone do systemów myjących do czyszczenia materiałów nadających się do recyklingu.
Takie podejście eliminuje potrzebę stosowania żywych organizmów i sprawia, że proces jest bardziej kontrolowalny. Pozwala to również na przechowywanie, transport i użycie enzymów na żądanie. Skalowalność tej metody jest jednym z powodów, dla których firmy intensywnie inwestują w technologie recyklingu oparte na enzymach. Nadal istnieją wyzwania, które należy rozwiązać, zanim możliwe będzie globalne wdrożenie. Na przykład wiele tworzyw sztucznych, takich jak polichlorek winylu i polipropylen, jest bardziej odpornych chemicznie niż politereftalan etylenu. Trwają badania nad identyfikacją lub stworzeniem nowych szczepów bakterii zdolnych do trawienia tych bardziej wytrzymałych materiałów. Kolejnym problemem jest bezpieczne zamknięcie i unieszkodliwienie zmodyfikowanych bakterii po zakończeniu ich zadania. Naukowcy wprowadzają genetyczne wyłączniki, które dezaktywują organizmy po określonym czasie lub w specyficznych warunkach środowiskowych. Te mechanizmy bezpieczeństwa będą kluczowe dla uzyskania zgody regulacyjnej i akceptacji społecznej. Organizacje ekologiczne i agencje rządowe są również angażowane, aby zapewnić etyczne i przejrzyste wykorzystanie tej technologii. Opracowywane są wytyczne, aby zapobiec niewłaściwemu użyciu lub niezamierzonym skutkom ekologicznym. W niektórych przypadkach publiczne tereny testowe będą monitorowane przez instytucje akademickie, aby dostarczać dane w czasie rzeczywistym i budować zaufanie społeczne. Prawdopodobnie będą potrzebne kampanie edukacyjne, aby pomóc ludziom zrozumieć, jak działają te mikroby i dlaczego są bezpieczne. Ten wysiłek pomoże zmniejszyć obawy i zbudować entuzjazm dla czystszego i bardziej zrównoważonego rozwiązania problemu zanieczyszczenia plastikiem. Długofalowa wizja trawienia plastiku przez bakterie zakłada globalną sieć systemów zarządzania odpadami, działających w harmonii z procesami naturalnymi. Zamiast walczyć z górą syntetycznych odpadów poprzez energochłonne rozwiązania, społeczeństwa mogłyby przyjąć biologiczną metodę zakorzenioną we własnej zdolności adaptacji natury. Czy to dzięki żywym organizmom, wyekstrahowanym enzymom, czy systemom hybrydowym, rezultatem byłby świat, w którym plastikowe odpady nie zalegają już przez stulecia. Przyszłe pokolenia mogą patrzeć na ten przełom jako punkt zwrotny w sposobie, w jaki ludzie zarządzają swoimi materiałami i obowiązkami wobec środowiska. Jeśli ta technologia będzie się dalej rozwijać, może prowadzić do nieoczekiwanych zastosowań wykraczających poza samo usuwanie odpadów. Na przykład wyobraźmy sobie ubrania, które rozkładają się samoczynnie pod wpływem specjalnej mgiełki enzymatycznej, albo opakowania, które ulegają biodegradacji w kompostownikach bez potrzeby ręcznego sortowania.
Nawet statki kosmiczne czy odległe placówki mogłyby zabierać ze sobą zestawy oparte na bakteriach, aby zarządzać plastikowymi odpadami bez konieczności misji zaopatrzeniowych. W skrajnych scenariuszach autonomiczne drony mogłyby być używane do uwalniania kapsułek enzymatycznych w nielegalnych wysypiskach śmieci lub pływających wyspach śmieci. Te pomysły mogą wydawać się futurystyczne, ale podkreślają ogromny potencjał biologicznie sterowanych systemów kontroli odpadów. Patrząc w przyszłość, trawienie plastiku przez bakterie może stać się jedną z najskuteczniejszych i powszechnie akceptowanych strategii ograniczania odpadów na świecie. Zamiast zakopywać plastik lub próbować go topić, przyszłe systemy mogłyby rozpylać lub umieszczać te mikroby na wysypiskach, w oceanach, a nawet w strumieniach odpadów fabrycznych. Postępy w inżynierii genetycznej i modelowaniu środowiskowym pomogą zapewnić, że bakterie będą pełnić tylko swoją zamierzoną rolę, nie zakłócając innych równowag ekologicznych. Ponieważ coraz więcej narodów szuka skalowalnych odpowiedzi na zanieczyszczenie plastikiem, to biologiczne podejście może zaoferować jedno z najczystszych i najbardziej naturalnych dostępnych rozwiązań. Dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę o polubienie i subskrypcję.